Dzień dobry, witam serdecznie Państwa. Nazywam się Małgorzata Tyszka i jesteśmy dzisiaj z portalem farmer.pl na Dniu Pola stacjonarnym z firmą Timac Agro. Konkretnie to spotkanie nazywa się Panorama Pól i jesteśmy w Śremie w Wielkopolsce.
Super, ja jestem naprawdę szczęśliwa, spragniona, głodna spotkań z naszymi klientami. Myślę, no przynajmniej widząc po frekwencji tutaj, nasi klienci też są spragnieni takich spotkań właśnie w realu, na polu, tu gdzie możemy pokazać to, co w rolnictwie jest najpiękniejsze, na co pracujemy cały rok, pracujemy latami, zarówno nasi klienci, jak i my, czyli na ten pięknie zapowiadający się w tym roku plon. To jest pierwsza impreza tego typu w tym roku. Zastanawialiśmy się, czy będziemy w stanie w tym okresie pandemicznym to zrobić. Przyciągaliśmy troszeczkę, opóźniliśmy tą imprezę, ale okazuje się, że chyba mieliśmy rację. Frekwencja to nam pokazuje. W tym czasie też mamy sprzyjającą, że tak powiem, sytuację pandemiczną. Jest dużo osób zaszczepionych. Ja jestem w ogóle pozytywnie nastawiona do przyszłości i do tego, co się będzie dalej działo też w tym kontekście pandemicznym. Także to jest pierwsza z naszych 4 imprez, bo w Polsce organizujemy 4 takie lokalizacje i mam nadzieję, że ta frekwencja będzie podobna i uda nam się z wszystkimi spotkać w 4 częściach Polski, na to liczę. Bo myślę, że jest głód wiedzy, głód kontaktów i myślę takiego w ogóle obcowania też z uprawami, z naturą. Aura sprzyja, także w zasadzie ja mogę być tylko szczęśliwa, zadowolona.
Jakich rozwiązań poszukiwali w tym roku rolnicy w uprawie zbóż ozimych?
Troszeczkę nas uśpiło to, że poprzednie lata były takie praktycznie bez zimy. Mogliśmy siać pszenicę od września do w zasadzie grudnia, którzy twierdzą, że nawet wyszpilkuje, da sobie radę. No niestety, albo stety, ta zima okazała się taką normalną zimą dokładnie i niektóre pszenice wchodziły w zimę zbyt gęste, bądź też po prostu nawet nie powschodziły.
Normalna.
I później co się okazało, że jesienią w zasadzie czasami o to nie zadbaliśmy, bądź też nie wiedzieliśmy, czym zadbać, a licząc na to, że wiosną to wszystko zrobimy. I wiosna wszystko zweryfikowała, bo tak naprawdę na wielu plantacjach musimy regenerować w zasadzie oziminy. I ci z Państwa, którzy wysiali w dobrej obsadzie, którzy odpowiednio dokrzewili pszenicę, tak żebyśmy mieli tych 300 sztuk około na metrze kwadratowym. No i potem kwestia dokrzewiania. Jeśli nie zrobiliśmy tego jesienią, musieliśmy zrobić wiosną. I to był pewien problem, gdzie rolnicy poszukiwali rozwiązania, co zrobić wiosną, żeby albo zregenerować pszenicę, albo ją dokrzewić.
I jakie pytania Panie wspomnieli w tym czasie od rolników najczęściej?
Z czym mieli największy problem?
Znaczy jest pytanie czym?
Czym?
Czy przy tej temperaturze mogę z tym produktem wjechać, czy z innym? Czy da się w ogóle dokrzewić, jak dokrzewić, w jakiej fazie dokrzewiać, jakim środkiem, czy to nawozami granulowanymi, czy nawozami płynnymi. No i rolnicy poszukiwali rozwiązań w tym temacie.
Szukali nawozów dolistnych, odżywiania roślin?
Myślę, że tak, bo pewne zakupy nawozów granulowanych, one jednak są wcześniej czynione i w zasadzie można było dokrzewić formą azotanową głównie na wiosnę, czyli na przykład saletrą, która ma formę azotanową i amonową, tym mogliśmy dokrzewić, aczkolwiek ktoś sobie zaplanował inne nieco podejście nawozowe, tego nawozu nie miał, no to szedł raczej w stronę nawozów dolistnych, bo druga rzecz to jest też taka, że nawozy dolistne mogły nieco szybciej dostać się do rośliny, bo gdybyśmy zastosowali nawóz granulowany, on musi się rozpuścić, wejść w kompleks glebowy, dopiero być wypity w zasadzie przez roślinę. Dlatego w poszukiwaniach właśnie rozwiązań nalistnych bądź nalistno-doglebowych rolnicy też dużo częściej zwracali uwagę na ten aspekt biostymulacyjny, bo co by nie mówić, to jednak ta część wpływa na to, że roślina może sama sobie pomóc się zregenerować bądź wyregulować. Dlatego bardzo ważna jest jakość biostymulacji, oczywiście składniki, mikro, makroelementy i tu dwojako możemy zadziałać dolistno-doglebowo i możemy zadziałać nalistnie. I te rozwiązania najchętniej rolnicy w tym sezonie wybierali, jeśli chodzi o naszą ofertę.
Firma Timac Agro podczas Panoramy Pól pokazała, w jaki sposób rozbudował się w tym sezonie system korzeniowy rzepaku. Zrobiła to w sposób niekonwencjonalny. Proszę Państwa, jesteśmy na niestandardowym miejscu.
Tak.
Odkrywka, pokazujemy tutaj Państwu rzepak, jak daleko ten korzeń sięga. No i właśnie, rzepak buduje plon jesienią. I już myślę, Panie Krzysztofie, że możemy myśleć o nowym sezonie. Ten jest bardzo owocny, mam nadzieję, dla rolników, że jednak warto zadbać o ten każde nasionko, no bo cena jest korzystna, więc o czym myślimy, jeśli chodzi o nowy sezon 2021-2022?
Dokładnie tak. Ten sezon jest bardzo wyjątkowy. Pamiętamy różnicę w cenie za tonę rzepaku, stąd też myślę, że taka podświadoma, większa chęć do tego, żeby zastanowić się nad tym, co jest ważne, a co najważniejsze w uprawie rzepaku. I wszyscy właśnie, potwierdzam to, eksperci mówią o tym, że 75% tego plonowania budujemy rzepaku właśnie jesienią. Dlatego jest kilka elementów, aby ten korzeń wbudował nam się jak najgłębiej. Myślę, że jest to jak najbardziej uprawa, no i co by nie mówić, to też odpowiednia odmiana, gęstość siewu, różne są metody, są zwolennicy siewów pasowych, siewu tradycyjnego. Tutaj mamy przedstawiony siew tradycyjny. Bardzo ważne jest, jak ten rzepak wystartuje. On startując jest taką lichutką rośliną, która Ma presję chwastów i to jest pewien problem, dlatego też kwestia zadbania odpowiedniego herbicydu. No i potem też kwestia dobrego wystartowania odżywienia i tutaj możemy zrobić również to nawozami mikrogranulowanymi, mieszając na przykład z nasionami. Druga rzecz, możemy, w zasadzie powinniśmy podać nawóz, który zawiera w sobie efektywny fosfor, bo to jest bardzo ważne, że fosfor to jest energia i ta roślina, czerpiąc z tego fosforu, szybko się rozwija. Druga rzecz, to bardzo ważne, żeby podać siarkę, żeby podać bor na przykład, który jest niezwykle istotny dla rośliny, ale myślę sobie, że takim elementem, o którym coraz częściej się mówi, to jest wapń przyswajalny, który buduje potem ściany i komórki rośliny. I myślę, o te składniki warto zadbać. Oczywiście nie byłbym sobą, gdybym nie powiedział o tym, że nawet w takich nawozach granulowanych część biostymulacyjna odgrywa kapitalną rolę, bo ona stymuluje korzeń do pobierania składników i do rozwijania się po prostu w głąb.
Mhm.
Taka sytuacja spowoduje to, że ten rzepak przed zimą osiągnie nam 12 liści i będziemy mogli naprawdę myśleć o inwestycjach na wiosnę uzasadnionych. Bo jeśli rzepak posiejemy, właśnie to jest jeszcze bardzo ważne, jak w pszenicy mamy szerokie okno pogodowe, tak w tym rzepaku wcale takie to nie jest szerokie okno pogodowe.
Mhm.
I te siewy wrześniowe już mogą być niebezpieczne.
Mhm.
Wtedy trzeba będzie więcej zainwestować, żeby podgonić ten rzepak jesienią.
Mhm. Czyli lepiej nie opóźniać terminu siewu, mimo wszystko.
Lepiej nie opóźniać terminu siewu. Myślę, że potem lepiej zadbać o odpowiednią regulację, nawet już przy trzecim, czwartym liściu, po to, żeby rzepak mniej nam rósł do góry, a jednak rósł z tym korzeniem w dół.
Mhm.
To jest niezwykle ważne. Myślę, że też obsada to jest też niezwykle istotne. Będzie kusiło, żeby w tym roku siać rzepak może nawet po rzepaku.
Mhm.
Jednak rzepak co 4 lata siany gwarantuje to, że będzie mniejsza presja chorób, dlatego też uwaga też na samosiewy. Jeśli zdecydujemy się na takie kroki, może być presja samosiewów 100 roślin na metrze kwadratowym, to jednak nie jest to, co chcemy. Nawet 30, ale 40, 50, 60 roślin, w zależności od tego, czy jest to hybryda, czy odmiana liniowa, da nam szansę do tego, żeby rzepak miał przestrzeń do rozwoju i żeby po prostu był odpowiednio rozwinięty już jesienią.
Mhm. Mhm. A czy ten rzepak z tego sezonu, jak pan ocenia? Czy był dobrze prowadzony? Może być z tego wysoki plon?
Myślę, że ci rolnicy, którzy lubią uprawę rzepaku, zadbali o wiele elementów, które mają teraz właśnie wpływ na to, że ten rzepak wygląda tak, jak wygląda.
Mhm.
To jest ta jesień, o której właśnie przed chwilą powiedziałem, ale też wiosna i uważność na szkodniki wszelkiego rodzaju. Niby wiosna była łaskawa, bo te temperatury były niższe i nie zawsze te gradacje szkodników się pojawiały, czy to słodyszka, czy chowaczy, ale firmy doradcze zwracały uwagę na właśnie takie momenty, kiedy się pojawiły na przykład Szkodniki, które w łodydze tutaj szkód narobiły. I ja sam osobiście słyszałem rolników, którzy mówili, tamten sobie odpuścił, a ja wiedziałem, że trzeba zastosować, zastosowałem i teraz krojąc łodygę na pół widzimy, że ona jest czysta, a w wielu momentach ona jest po prostu zainfekowana, chowacz czterozębny robił tam spustoszenie. Niestety to potem wpływało na to, ile łuszczyn będzie ostatecznie wykarmiony.
Przedstawiciele firmy Timac Agro zdradzili nam też nowości, które wprowadzili w tym sezonie.
Rolnictwo nigdy się nie zatrzymuje. Timac Agro Polska tym bardziej się nie zatrzymuje. Dużo się wydarzyło w ciągu tego roku. Pracowaliśmy nad, jak co roku, nowymi rozwiązaniami, dostosowując się do zmieniającego się otoczenia.
Dokładnie.
I w tym roku wprowadziliśmy już, planujemy jeszcze kilka nowości, ale nie będziemy zdradzać tutaj wszystkich naszych sekretów.
Tak jest, wszystkiego nie możemy zdradzić, tak.
Ale również już na tych poletkach można było podziwiać efekty. Nowości, które wprowadziliśmy w tym roku, to jest po pierwsze produkt biostymulator płynny, nalistny, doglebowy, bo można wykorzystywać go zarówno w takiej i aplikacji. To jest FertiActyl Record. Jak nazwa wskazuje, pozwala na rekordowe plony. W tym roku zresztą widzimy na tych polach przepięknie zapowiadające się plony. A to jest produkt, który w skrócie w jednej kropelce, podając zarówno azot, potas, jak i biostymulację, pozwala nam wykorzystać w pełni potencjał plonowania upraw.
Tutaj mamy rozwiązanie dolistno-doglebowe, płynne, a tutaj mogę Państwu przedstawić i zastanawialiśmy się, kiedy z tym produktem wejść na rynek i w zasadzie dobrze zrobiliśmy, bo już klienci mieli szansę skorzystać od stycznia z tego produktu, a ten produkt ma za zadanie spojrzeć nieco głębiej. Głębiej to znaczy do gleby, która w zasadzie jest najważniejsza do produkcji potem ostatecznego plonu. W tym produkcie oferujemy Państwu wapń odżywczy, co niezwykle ważne dla roślin. Oferujemy magnez, który wiadomo na co wpływa, wpływa na fotosyntezę, oraz siarkę, która wpływa na wykorzystanie azotu. I oczywiście, co jest niezwykle ważne, dwa rodzaje biostymulacji. Jedna rozwijająca system korzeniowy, a druga wpływająca na glebę, na to, co w niej, jakie procesy zachodzą po to, żeby gleba nam żyła, żeby była po prostu naszym magazynem, z którego potem roślina może czerpać. Takie zadanie w ilości 200-600 kg na hektar tego produktu my polecamy. Tego tutaj rekorda, który ma właśnie w sobie między innymi biostymulację, potas i siarkę, polecamy 3 litry na hektar. To są nasze nowości na teraz, ale tak jak Agata właśnie wspomniała, nie zatrzymujemy się i będziemy już niebawem oferować Państwu jeszcze więcej.
Panie Hieronimie, pan przyjechał aż z województwa lubuskiego tutaj na panoramę pól w Wielkopolsce. Czego pan tutaj szuka i rozumiem, że tutaj pandemia koronawirusa i możliwość spotkania się z innymi rolnikami, z doradcami była tutaj impulsem do tego, żeby być na spotkaniu.
Tak, głównie to, ale też zacząłem w tym roku stosować nawozy firmy Timac i jeszcze u mnie tak za bardzo tych efektów nie widać. I chciałem zobaczyć, jak to na poletkach doświadczalnych systemy tych wprowadzanych tych nawozów, jak to działa. I poza tym no właśnie kontakt bezpośredni z doradcami tutaj, z rolnikami, wymiana doświadczeń. Piękna pogoda, sprzyjająca.
A w jakich uprawach pan stosował właśnie te nowe rozwiązania od Timac?
Ja akurat zacząłem stosować w kukurydzy cukrowej, w rabarbarze, no i w czosnku.
Przyjechałem tutaj już chyba jestem po raz czwarty, gdyż mogę się zapoznać tutaj z różnymi nowinkami w zakresie uprawy, porozmawiać ze specjalistami, tutaj z panem profesorem, z przedstawicielami Timac Agro. Mogę się różne rzeczy dowiedzieć o tutaj głównych roślinach uprawnych, rzepaku, pszenicy, różnych innych zbożach.
Ale pan uprawia właśnie zboża i rzepak, tego pan szuka tutaj i odpowiedzi na pytania, jak radzić sobie w tych poszczególnych uprawach, czy jeszcze jakieś inne, na przykład warzywnicze pana interesują?
Uprawiamy głównie zboża i kukurydzę, ale właśnie od tego roku chcę zacząć uprawiać rzepak, gdyż cena jest zadowalająca właśnie i poszukujemy te jakby sposobów, żeby ograniczać koszty, a zwiększać plony właśnie, nie? W różnych, w suchych latach, w mokrych, jak co robić na polu, jakie rzeczy stosować.
Zdecydowanie lepiej, żeby takie spotkania były na żywo w polu, nie tylko online. Rozumiem, to była konieczność, ale zdecydowanie lepiej obejrzeć wszelkie poletka na żywo, na żywo porozmawiać z doradcami. To jest na pewno dużo łatwiejsza, lepsza forma takich spotkań polowych.
To wszystko z Wielkopolski. Dziękuję Państwu i zapraszam na kolejne relacje na farmer.pl.